Energy Gaz Polska. Właśnie jesteśmy podczas jazdy testowej, a właściwie regulacji, samochodem marki Dodge, model RAM z silnikiem 5.7 hemi, moc około 390 koni, rok produkcji 2010. Zainstalowaliśmy tu instalację BRC sequent Plug and Drive z podłączeniem do protokołu OBD. Tutaj jeszcze została nam jazda testowa i regulacja tego silnika. Wstępna regulacja na hali, czyli autokalibracja została wykonana. Teraz musimy zebrać wszystkie parametry podczas jazdy z obciążeniem silnika. No i wyregulować samochód do korekt, tak żeby chodził praktycznie nie, znaczy żeby chodził z różnicą niezauważalną, czy to jest paliwo gazowe, czy benzynowe. Także ja tutaj sobie poklikam trochę w komputer, poreguluję, a kolega w tym czasie nakręci może zegary. Zobaczymy, jak samochód przyspiesza na gazie i na benzynie, czy nie ma żadnej różnicy i tak dalej, żadnych szarpnięć, jak przyspiesza.